Kto chciał zabić komendanta głównego policji? Poznaj kulisy najgłośniejszego zamachu w historii III RP. Zabić komendanta. Najnowsza książka Leszka Szymowskiego dostępna na capitalbook.pl.
O co chodzi? Program poświęcony sprawom ważnym. Leszek Szymowski, witam szanownych Państwa bardzo serdecznie. Fortuna kołem się toczy i pysznych poniża, mówi w Ogniem i Mieczem książę Jeremi Wiśniowiecki. I to właśnie przydarzyło się w kończącym się tygodniu Zbigniewowi Ziobrze, do którego zapukały służby specjalne. No, Ziobro dostał ozdrowienia tajemniczego, bo taki chory, taki, prawda, leczony, taki umierający już prawie, że bohatersko walczący z rakiem krtani na wieść o wizycie ABW ni stąd, ni zowąd wstał i z zagranicy przypędził swoim samochodem do Jeruzala położonego między Skierniewicami a Warszawą, żeby być przy przeszukaniu, jakie zafundowała mu ABW. No, z ogromnym zainteresowaniem śledziłem informacje na temat przeszukania u pana Ziobry, bo jak mi doniósł mój kolega z Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, to wśród rzeczy osobistych pana Zbigniewa Ziobry znaleziono między innymi moją książkę o nim. Także cieszę się, że Zbigniew Ziobro dołączył do grona czytelników mojej książki o Zbigniewie Ziobrze. No szkoda, że nie zapytałem go, bo już wszystkie sprawy sądowe między nami się pokończyły, jak wrażenia z tej książki. Obiecywał mi jakiś kolejny proces sądowy, ale nie dotrzymał słowa, no jak to on zwykle. Natomiast trząsł się z oburzenia wczoraj, mówiąc o tym, jakie to go nieszczęście spotkało, jaki bandytyzm, odgrażając się już temu, że wkrótce to ci, którzy weszli do niego, okna mu tam rozbijali, to będą odpowiadać karnie. No. Po pierwsze, to wcale mi Ziobry nie żal i wcale mu nie współczuję, bo on zaczyna doświadczać tego, co sam gotował innym ludziom jako prokurator krajowy. Przecież pan Ziobro w swoim życiorysie to ma wiele takich chamskich działań, kiedy ludziom łamał życie, niszczył życie, na przykład temu kardiochirurgowi ze szpitala MSWiA czy jego pacjentom. Pamiętacie Państwo, jak to CBA weszło do szpitala MSWiA i kardiochirurga zatrzymało pod zarzutem łapownictwa. On tam był najpierw aresztowany, potem go uniewinniono, potem sprawę wytoczył panu Ziobrze za słowa, że już nikt nigdy przez tego pana życia pozbawiony nie zostanie. I tą sprawę przedstawiono kiedyś w kontekście procesu lekarza, prawda? Ale zwróćcie Państwo uwagę, jakim bandytyzmem było to wejście wtedy do szpitala MSWiA. Przecież gdyby w tym szpitalu wtedy ten kardiochirurg szykował się do jakiejś operacji na otwartym sercu na przykład, albo do jakiejś innej poważnej, I zatrzymano by go jak bandytę, to przecież pacjent mógłby umrzeć. Albo historia lekarzy, którzy leczyli ojca Zbigniewa Ziobry, pana świętej pamięci Jerzego Ziobrę, którym zafundował proces idiotyczny zupełnie, wieloletni, w którym tam szczuł przeciwko nim prokuraturę i tak dalej, i tak dalej. Takich przykładów jest wiele. Te wszystkie wydumane afery, areszty wydobywcze, które pan Ziobro serwował swoim czy przeciwnikom, czy oponentom, czy różnym zwykłym ludziom. W związku z czym to, że teraz przylazła do niego Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, to wcale mnie ani nie dziwi, ani mu nie współczuję, ani w ogóle to na mnie nie robi żadnego wrażenia. Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego mówi, że wszystko zostało tutaj dochowane zgodnie z procedurami, że tu są czynności śledcze i tak dalej, że nie było sensu go powiadamiać. No, nie wiem, ile prawdy jest w tym, że mu tam okna wybijali w domu. Jakoś nie chce mi się w to wierzyć, chociaż kto wie. Pan Ziobro tutaj się skarży, no płacze prawie, że nikt do niego nie zadzwonił, że go nie uprzedzono i tak dalej. No, potraktowano go w sposób chamski. To jest prawda. Przepisy mówią, że jeżeli się zarządza przeszukanie, no to się informuje o tym osobę, u której przeszukanie ma być, to się wręcza mu postanowienie prokuratorskie. Są tam przepisy mówiące o tym, jak to przeszukanie przeprowadzić. No, w przypadku Ziobry to złamano, wygląda na to, że to złamano rzeczywiście, no ale tak jak mówię, pana Ziobry mi tutaj nie żal. To, co mnie zaskoczyło, to to, że Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego znalazła w domu pana Ziobry oryginały teczki nadzoru prokuratorskiego nad sprawą, nad śledztwem w sprawie śmierci jego ojca. No, to, że pan Ziobro wynosił sobie różne materiały, to jest tajemnica Poliszynela, ale nie miał prawa wynosić oryginałów. Za to, że on wyniósł oryginały do domu i nie zwrócił ich w czasie, kiedy był prokuratorem generalnym, no to za to jest paragraf. Za to pan Ziobro powinien odpowiedzieć. Pan Ziobro takim płaczliwym głosem opowiada o tym, jak to, prawda, pada ofiarą politycznej zemsty. No, akurat w odróżnieniu od śledztw, które się toczyły w czasie, kiedy pan Ziobro był prokuratorem generalnym, to to śledztwo dotyczy wyłudzenia potężnych pieniędzy z Funduszu Sprawiedliwości, marnotrawstwa gigantycznych pieniędzy z Funduszu Sprawiedliwości. I ono akurat, w odróżnieniu od czasów PiSu, nie ma charakteru politycznego, bo toczy się nie po to, żeby, prawda, dowalić politykom poprzedniej opcji, no może też, ale to w mniejszym stopniu, ale toczy się w sprawie defraudacji 300 milionów złotych. Także Pan Ziobro mógł się tego spodziewać, no przecież wiedział, co się w jego czasach działo z Funduszem Sprawiedliwości. Oprócz wejścia do pana Ziobry, ABW zatrzymało księdza Michała O. I to jest kolejna rzecz, która mną wstrząsnęła i to wstrząsnęła mną zarówno jeśli chodzi o tego zakonnika, jak i jeśli chodzi o pana Ziobry. Bo zwróćcie Państwo uwagę, jaki przekaz poszedł wczoraj w świat. Otóż taki, że sercanin ksiądz Michał O., który kierował fundacją Profeteo, która tam miała pomagać osobom skrzywdzonym przez przestępstwa, otrzymał z Funduszu Sprawiedliwości dotację na kwotę, uwaga, prawie 100 milionów złotych, tam dokumenty podpisał, z czego jeszcze nie zdążono mu wypłacić prawie 30 milionów złotych. No, gigantyczna wręcz suma, no naprawdę. 100 milionów na fundację to są potężne pieniądze. No i teraz ksiądz został zatrzymany, prawdopodobnie prokuratura dzisiaj złoży wniosek o jego tymczasowe aresztowanie. I w Polskę idzie taki przekaz. Ksiądz duchowny, znajomy Ziobry, ukradł 100 milionów złotych. No on pewnie nie ukradł tego w całości, to jak te pieniądze przez tą fundację były wydawane, to pewnie śledztwo prokuratorskie pokaże, ale to jest kolejny taki punkt do zbudowania obrazu kleru jako ludzi zachłannych, pazernych, złodziei i tak dalej, pieniędzy jeszcze państwowych. I teraz pan Ziobro jest współwinnym tego, że będziemy mieli do czynienia z taką falą niechęci do księży, do zakonników, pod pozorem tego, że są, prawda, chciwi, pazerni i tak dalej. Wśród księży, wśród zakonników, tak jak i w każdej innej społeczności, są ludzie i chciwi, i pazerni, i nieuczciwi, i zboczeńcy i tak dalej. No ale pozostaje nam wierzyć, że jest to mała część tych ludzi. I teraz oczywiście odium po aresztowaniu księdza Michała O. spadnie na wszystkich zakonników sercan, po nich na cały Kościół i pan Ziobro jest temu współwinny, no bo przecież mógł się spodziewać, że jeżeli 100 milionów złotych państwowych pieniędzy lekką ręką przekaże fundacji swojego znajomego, no to w pewnym momencie to wyjdzie, no to musi wyjść, bo takie rzeczy przecież wychodzą. Także to mi z kolei każe przypuszczać, że pan Ziobro zapłaci też za to cenę polityczną, bo no, wielu katolików zniechęconych do PiSu zniechęci się również do niego. No to jest plus tej sytuacji, ale przykro, że wielu ludzi, czy katolików, czy wątpiących czy słabowierzących zniechęci się po tej całej historii w ogóle do Kościoła i winę za to, współodpowiedzialność ponosi pan Zbigniew Ziobro. Także nie współczujmy panu Ziobrze, nie ma mu czego współczuć. To, co się stało w jego domu, jest niczym w porównaniu z tym, co działo się w stosunku do innych ludzi w czasach, kiedy on kierował prokuraturą. To naprawdę nic go takiego złego nie spotkało w porównaniu z tym, z krzywdami, które innym ludziom wyrządzał. A skoro mówimy o panu Ziobrze, to w mojej książce Zabić komendanta, której trzecie wydanie właśnie Państwu przedstawiam, jest też rozdział o pewnej śmierdzącej historii pana Ziobry, która się wiąże z tuszowaniem tej sprawy. Przeczytajcie Państwo, bo to dopełnia obrazu, katastrofalnego obrazu tej żałosnej postaci, wbrew swoim wszystkim kompetencjom awansowanej na szczyty politycznych władz. Dziękuję Państwu serdecznie. Przypominam, że 6 kwietnia spotykamy się w Łodzi na targach książki patriotycznej od 10 do 18, od 10 do 20 przy ulicy Piramowicza 11. Będzie do Państwa dyspozycji grono znamienitych autorów: Stanisław Srokowski, Stanisław Michalkiewicz, Marcin Rola, Piotr Szlachtowicz, moja skromna osoba, pani doktor Ewa Kurek, profesor Adam Wielomski z małżonką, Jerzy Robert Nowak, Tomasz Sommer, Janusz Korwin-Mikke, Tomasz Cukiernik. Zapraszam wszystkich z Państwa do wzięcia udziału w targach. Do zobaczenia.